Nie tyle remontu, co budowy drogi Kościelnej. Czy rzeczywiście te y, pieniążki y, z sprzedaży górki nadal są przeznaczone na, na ten cel?
Dziękuję bardzo.
Panie radny, jest coś takiego, to co powiedziałem przed chwilą.
Zielona jeszcze.
Pieniądze idą do budżetu. Jeżeli zdecydujecie, że na przyszłoroczny budżet, że budujemy tą ulicę, to budujemy. Wiemy, że te pieniądze wchodzą do budżetu tegorocznego. I tak trzeba gospodarować tym, co się ma, a nie, że te pieniądze dziewięćdziesiąt tysięcy. Powiem szczerze, za dziewięćdziesiąt tysięcy tej drogi nie wybudujemy. Ulicy. Wiemy, ile kosztuje ulica Zielona, bo koszt budowy drogi nie ulicy jest dużo tańszy jak koszt ulicy, bo tu dochodzą i wymiana oświetlenia tych słupów, co stoi w drodze, część chodników, odwo-, odwodnienie, które inaczej nie dostaniemy zgody na budowę, pozwolenia na budowę, jeżeli nie ma odwodnienia. Odwodnienie wiąże się znów, to jest tak wszystko połączone, że od-, odprowadzenie wód ociekowych do rowu wiążą się też z opłatami, gdzie tam już płacimy corocznie. Ale to musi być, bo nie dostajemy. Uważam, że w dalszym ciągu, jeżeli Rada zadecyduje, że budujemy ulicę, budujemy. I, i z tego się nie wycofuje. Tylko mówię, no to dziewięćdziesiąt tysięcy to jest wszystko mało.
Ale musimy poczekać.